Czas Apokalipsy. Czas Apokalipsy to nie tylko temat naszego piątkowo-sobotnio-niedzielnego spotkania w Bardzie Śląskim. Czas Apokalipsy to także czas naszych modlitw. To czas spotkań modlitewnych, kiedy razem z chórami aniołów i świętych jednym głosem wołamy, i to przede wszystkim czas mszy świętej. Eucharystia jest jedną ze scen apokaliptycznych. Czas Apokalipsy. Odnosi się to do mszy świętej w sposób szczególny, bo teraz rzut oka na całość Księgi Apokalipsy. Do tej pory tak zaglądaliśmy to tu, to tam, w różne bardzo natchnione i bardzo poruszające miejsca, a teraz spojrzymy na Księgę jako całość. Całość Księgi Apokalipsy wydaje się zapraszać do przeżywania mszy świętej w takim rytmie i w takich odsłonach, jak jest tam od pierwszego do ostatniego rozdziału zapisane. We mszy świętej mówimy przecież na początku Pan z wami, Pan z wami, Pan Jezus z wami. Po co? Po to, żeby wszyscy sobie zdali sprawę, że miejsca, z których przyszliśmy, te miejsca życiowe, miejsca zabiegania, miejsca czasem zdenerwowania, często pracy, najróżniejszych pomyłek i sukcesów, te miejsca naszego doświadczenia potrzebują bardzo wielkiego źródła mocy, które jest msza święta. I że tu Pan jest w sposób szczególny, Pan z wami. A przecież dokładnie tak samo stało się w pierwszym rozdziale Księgi Apokalipsy, kiedy, jak pisze autor, ja, Jan, przebywałem na wyspie Patmos z powodu Słowa Bożego, czyli skazany przez rzymskie władze za wyznawanie chrześcijaństwa na miejsce zesłania, którym była wyspa Patmos. I pośród tego utrapienia, pośród zesłania, pośród, no musiało tak się wydawać, też klęski, kończy życie na zesłaniu. Podczas tego wszystkiego nagle, jak pisze, obróciłem się i zobaczyłem Syna Człowieczego. Pan jest ze mną.
Obróciłem się i zobaczyłem kogoś podobnego do Syna Człowieczego, pełnego mocy, tego, który ma klucze do otchłani, tego, który był umarły, a jest żyjący. To właśnie jest znaczenie tego pierwszego pozdrowienia we mszy świętej Pan z wami. Abyśmy uświadomili sobie to wszystko, co Jan uświadomił sobie podczas swojej modlitwy na wyspie Patmos, rozdział Księgi Apokalipsy pierwszy. Następnie we mszy świętej mówimy, uznajmy, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli godnie sprawować Najświętszą Ofiarę. I następne rozdziały Księgi Apokalipsy, drugi i trzeci, to rodzaj rachunku sumienia. Kiedy Pan Jezus pomaga kościołom, są listy do 7 kościołów. Pan Jezus pomaga chrześcijanom uświadomić, że są grzeszni. Listy, które kończą się wezwaniem nawróć się. Nawróć się, wiem o twoich grzechach, wiem o twoich odstępstwach, wiem, że byłeś gorący, a jesteś letni, wiem, że tylko z imienia jesteś chrześcijaninem, nawróć się. Nawróć się i weź z powrotem to, co otrzymałeś na początku. To taki apokaliptyczny rachunek sumienia. Można więc powiedzieć, że ten akt pokuty, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem, to kolejna apokaliptyczna scena, którą przeżywamy z rozdziału drugiego i trzeciego. Dalej, kiedy Jan słyszy zaproszenie wstąp tutaj, a ukażę ci, co potem musi się stać, centralnym momentem tej wizyty w niebiańskich realiach jest fakt, że baranek bierze księgę. To, co tu w ołtarzu, uwiecznione i na Dolnym Śląsku w dziesiątkach kościołów. Zapomniałem zapytać księdza Marka Mekwińskiego, czy u niego w parafii też taki apokaliptyczny baranek jest. Bardzo możliwe, że jest, bo on jest w bardzo wielu starych kościołach. Baranek bierze księgę, tylko on jest godzien wziąć księgę słowa, czyli tylko w Panu Jezusie jest zrozumiała księga objawienia, inaczej jest, jakaś taka urwana w połowie. Tylko on jest godzien wziąć i następnie jest przez kilkanaście rozdziałów łamanie kolejnych pieczęci. Tych 7 pieczęci, które tu też są wyobrażone. Kościół w Jezusie Chrystusie zaczyna rozumieć Słowo Boże.
Kościół w Jezusie Chrystusie, czytając Pismo Święte, zaczyna rozumieć, co potem musi się stać. Cokolwiek by się stało. I prześladowania Nerona, i prześladowania Dioklecjana, i burzliwe czasy średniowiecznego chrześcijaństwa i nowożytnych rewolucji, i to wszystko, co nas teraz spotyka, to wszystko staje się zrozumiałe. Bo w Baranku Bożym, w Jezusie Chrystusie pieczęcie, słowa zostają złamane i po to Kościół czyta Pismo Święte, po to są te czytania niedzielne w każdej mszy świętej, aby w ich świetle zrozumieć to wszystko, co się przydarza, co często jest, jak to w też kolejnych apokaliptycznych scenach, trudne, dramatyczne czy nawet tragiczne. Liturgia słowa. To jest liturgia słowa. Liturgia słowa to jest apokaliptyczna scena. Czyta się Pismo Święte po co? Po to, aby móc złamać pieczęcie i oświetlić nasze życie. I przychodzi, to już bardziej na końcu Księgi Apokalipsy, uczta baranka. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Błogosławieni. Dokładniej błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę godów baranka. Ponieważ słowo gody to jest starosłowiańskie wyrażenie, chyba pochodzi od słowa godzić się, jak rody się godziły, żeby młodzi zawarli małżeństwo, gody. Ale dzisiaj stało się już mniej komunikatywne, dlatego w tych nowszych tłumaczeniach Pisma Świętego mamy na ucztę weselną baranka. Wtedy lepiej, według już nowoczesnego języka, lepiej można zrozumieć, o co chodzi. Jest to uczta weselna, bo oblubienica się przystroiła i przygotowała. I tym jest msza święta, jest zapowiedzią godów, czyli zaślubin oblubienicy, którą jest Kościół, z oblubieńcem, którym jest Chrystus. Ta apokaliptyczna świadomość, o której mówiłem, ta świadomość, która kiedyś płynęła jak rzeka, jak Nysa Kłodzka podczas powodzi, która zagarniała nawet lasy na brzegach. Ta apokaliptyczna świadomość dochodzi do głosu, kiedy w mszale mamy już przyjąć Komunię Świętą i ksiądz mówi: oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy Zostali zaproszeni, no w tym najnowszym tłumaczeniu na jego ucztę, to taki trochę skrót, ale jest to tak czy inaczej zapożyczony z Księgi Apokalipsy. Bo pełna wersja brzmi: błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę godów, czy ucztę weselną, czy ucztę zaślubin baranka. I każdy, kto przychodzi do Komunii Świętej, zgadza się na to. Mówi amen. Ciało Chrystusa, amen. Mamy więc w Księdze Apokalipsy całą strukturę liturgii. Od Pan z wami, tu będzie w szczególny sposób, przez akt pokutny, przez liturgię słowa, łamania pieczęci słowa, przez liturgię Komunii Świętej, aż do chwili, kiedy znowu przypominamy sobie, że czas wrócić do codzienności wymagającej, turbulentnej, wymagającej, pomieszanej, tego wszystkiego, co stanowi naszą codzienność, gdzie mamy wołać już z głębi świata Maranata. Przyjdź, duch i oblubienica wołają przyjdź. Duch i oblubienica wołają przyjdź również z głębi świata, czyli również z miejsc ewangelizacji. Tu od razu, jak to słyszę ewangelizacja, z jednej strony może sobie przypomina kursy alfa, z drugiej strony może sobie przypomina jakieś inne, indywidualne sposoby ewangelizacji. Z trzeciej strony przypomina sobie swoją rodzinę, gdzie trwa latami codzienna, cierpliwa ewangelizacja. Z czwartej strony przypomina sobie może miejsce pracy, gdzie trzeba być świadkiem Ewangelii, uwiarygadniając słowo postawą nie tylko przez godzinę lub dwie, ale rok lub drugi, a może i dziesięciolecie i drugie. Z tych wszystkich miejsc wznosi się wołanie Maranata. Duch i oblubienica mówią przyjdź. Cała msza święta. Od Pan z wami na początku do Pan z wami na końcu. Idźcie. Ofiara spełniona. Ponieważ w liturgii słowa zawsze musi nastąpić też łamanie pieczęci, więc dzisiaj też jeszcze słowo o pieczęci dotyczącej tajemniczych tekstów biblijnych. Ten tekst ewangeliczny pewnie jest troszkę bardziej osłuchany.
Za kogo mnie uważacie? Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na tobie zbuduję mój kościół, tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Jest osłuchany, ale prawdę mówiąc, też wymaga złamania pieczęci. I tę pieczęć łamie się w Jezusie Chrystusie. Bo ten tekst jest w pełni zrozumiały dopiero w świetle księgi proroka Izajasza i dlatego ten tekst dzisiaj w liturgii jest. Bo w księdze proroka Izajasza mieliśmy o całe wieki wcześniejszy przykład z historii pałacowej, całkiem zwykłej historii Królestwa Izraela, całkiem zwykłych urzędników pałacowych. Po co? Po to, żeby zrozumieć, jakiego słownictwa użył Pan Jezus, żeby uświadomić Piotrowi jego misję. Oto mamy pałac królewski za czasów proroka Izajasza, więc przynajmniej 600 lat przed Panem Jezusem. I okazuje się, że czas na wybranie nowego urzędnika, Eliakima, syna Hilkiasza. I ten urzędnik będzie klucznikiem. Klucznikiem będzie odpowiadał za klucze. Czyli będzie wiedział, komu otworzyć, komu zamknąć, będzie organizatorem życia pałacowego. Nie jest królem. Nie. Król to ktoś inny. To jest urzędnik. To jest ten, który ma posługę w domu króla, w pałacu króla. I otrzymuje wtedy bardzo ważną, istotną rolę, rodzaj ministra zarządzającego dyplomacją, zarządzającego praktycznymi, codziennymi kontaktami dworu ze społeczeństwem naokoło. To znaczą słowa: położę klucz domu Dawidowego, czyli króla, na jego ramieniu. Gdy otworzy, nikt nie zamknie, gdy on zamknie, nikt nie otworzy i wbije go jak kołek w miejscu pewnym. To będzie dobry minister. On dobrze wywiąże się ze swojego zadania. Mijają wieki i Pan Jezus sięga po ten właśnie obraz z księgi proroka Izajasza i mówi: błogosławiony jesteś, Szymonie, ty też będziesz ministrem u króla. Nie u króla Heroda, ani nawet nie u cesarza rzymskiego. To są posługi cenne w oczach tego świata. Ty będziesz ministrem u króla niebiańskiego, w Królestwie Bożym. I pałac, od którego będziesz miał te administracyjne klucze, żeby zarządzać tym Tym domem króla. To nie budowle wznoszone przez cesarzy z kamieni, to dom Boży, jak powie potem apostoł, Kościół, który jest podporą prawdy, filarem prawdy i domem Bożym. To tego domu będziesz klucznikiem. Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie i co rozwiążesz, będzie rozwiązane w niebie. I znowu nie chodzi na pierwszym miejscu o jakieś misje dyplomatyczne, jak się układać z cesarzem w Rzymie, czy władcą w Persji. Chodzi o rozwiązywanie przede wszystkim z grzechów. Ludzie są obciążeni grzechami. I Pan Jezus obdarza misją rozwiązywania. Komu odpuścicie, są im odpuszczone. Idźcie i udzielajcie chrztu, głosząc Ewangelię wszystkim narodom. I opoka. Opoka, którą jest wiara w sercu Piotra. Właśnie ją wyznał. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. To na tej opoce. W historii Kościoła czasem spierano się, czy tu chodzi o wiarę Piotra, czy o Piotra samego. No, święty Augustyn bardzo trafnie zauważył, no nie ma wiary abstrakcyjnej poza człowiekiem. Ktoś wierzy. No, nie ma wiary, jako tu jest wiara, a tu jestem ja. Wiara jest moją wiarą. Więc Augustyn w komentarzu przypomniał, tak, opoką jest wiara, jest to wiara Piotra. Piotr wierzący jest opoką, ty jesteś opoką i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Widzimy też, w jaki sposób Kościół pod natchnieniem Ducha Świętego pomaga nam łamać pieczęcie na Księdze Słowa, bo lekcjonarz jest ułożony wcześniej przez odpowiednie instancje i ci, którzy układali lekcjonarz, umieścili ten fragment z Izajasza dziś, po to, by stanowił wstęp i światło do Księgi Ewangelii według świętego Mateusza. Po to się układa lekcjonarz, żeby ci, którzy słuchają, mogli najpierw usłyszeć źródło tych obrazów, fundamentu, opoki, kluczy, królestwa, pałacu, domu królewskiego, żeby potem zrozumieć, skąd Pan Jezus zaczerpnął te obrazy, żeby pokazać, na czym będzie polegało życie Kościoła Bożego i na czym polega pewność, że jesteśmy z Panem. Polega na tej wierze, którą wyznał Piotr. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
Liturgia Słowa dobiega powoli kresu. Liturgia Słowa tej mszy świętej ma jeszcze wyznanie wiary, ma jeszcze wołanie próśb. To też jest w Apokalipsie. Dusze ukrytych pod ołtarzem wołały do Wszechmogącego, dokądże nie będziesz wymierzał kary naszym, tych, którzy prześladują naszych braci. To też jest modlitwa powszechna i po modlitwie wyznaniu wiary, po modlitwie powszechnej, wezwań, prośby, przejdziemy do tej części kolejnej, która nazywa się to od 19 rozdziału w Księdze Apokalipsy Ucztą Baranka. Tam już w sposób bardzo specjalny, to w prefacji zostaniemy zaproszeni, żeby czasami nasze myśli tak nie opadły. Po liturgii słowa mogły opaść. Nie. To jest teraz usłyszymy. Pan z wami. I jeszcze raz wezwanie w górę serca. I jeszcze raz usłyszymy, żeby to wszystko działo się razem z chórami aniołów i świętych. Po co? Po to, żeby z tamtego ołtarza móc otrzymać obfite błogosławieństwo i łaskę, żeby móc w pełni wiary przyjąć obietnicę błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę godów, czy ucztę weselną baranka, a jest to obietnica apokaliptyczna. Wchodzimy więc w kolejne apokaliptyczne sceny, w kolejne odsłony czasu apokalipsy.